Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, opowiem o jednej rzeczy, która bardzo mnie dotknęła, ponieważ właśnie dostałam dzisiaj rano taki DM na Instagramie, na prywatnej wiadomości od jednej dziewczyny, która w ogóle jakby super się rusza, jeśli chodzi o taniec właśnie, jest tancerką, tańczy hip-hop. Nie będę tutaj mówić imienia, nazwiska, może nie chcę, ale chcę tylko właśnie powiedzieć, że to mnie bardzo poruszyło i chciałabym większej ilości osób pomóc w tej oto kwestii, ponieważ ja się sama z tym zmagałam, a o czym się zmagałam, zaraz Wam opowiem. Dlaczego jesteśmy w toalecie? Słuchajcie, dlatego, ponieważ zaraz muszę wychodzić i muszę zrobić szybko makijaż, więc będę robiła makijaż i będę do Was gadała. Bez przedłużania, zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, że takiej właśnie jakby niewystarczalności, takiego nieakceptowania siebie, takiego porównywania się do innych. I ja się z tym bardzo zmagałam. I oczywiście dalej się zmagam, jakby jesteśmy ludźmi, dalej porównuję się do innych, ale może trochę na mniejszej skali. Ja nad tym pracuję i chciałabym podać Wam takie moje triki, które mi pomogły, ale na początku może w ogóle moją historię. Hej, jestem Nina i mam 17 lat, jestem tancerką i aktualnie teraz jestem w szkole tanecznej, studiuję, można powiedzieć, w Monachium, w Niemczech i tańczę tam taniec współczesny przede wszystkim, ale jeszcze mam tryb indywidualny w szkole baletowej w Warszawie i tam już byłam, chwila, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, to już jest mój piąty rok w szkole w Warszawie. Byłam też 2 lata w Gdańsku, więc jestem w tym stricte baletowym świecie. I tak jak wiecie, jednak jest tam dużo takich wymagań, które są już z góry nałożone. To nie jest jakby, że szkoła nałożyła, ale po prostu całe społeczeństwo tych baletowe jakby, no wiecie, no prima ballerina na przykład jest tylko jedna, jest dużo właśnie corps de ballet, czyli tego zespołu i zawsze oczywiście każdy chce dążyć do tego, żeby być tym solistą, solistką i jest to po prostu ciężkie. U mnie były takie właśnie zmagania typu właśnie, że takie niedowartościowanie, że w ogóle nie wierzyłam w siebie, nie wierzyłam w ogóle w swój potencjał, gdzie jakby zawsze wierzyłam w siebie, ale przez to właśnie, że takie cały czas porównywanie, przez ten Instagram, gdzie po prostu dziewczyny, które mają po 10 lat, kręcą tyle piruetów, jeżdżą na konkursy YGP i po prostu wygrywają wszystko. I taka ja, która jakby ciśnie cały czas, bo jestem osobą, która, no jeśli coś robię, to robię to na 100%, no i po prostu nie wyobrażam sobie jakby nie robić nic. Więc to było dla mnie takie bardzo przykre, bo oglądanie sobie Waganowej i jakby zamiast to motywowało, to mnie tak dezmotywowało. I miałam takie, że o Jezu, nigdy tego nie osiągnę, że robię tyle, tyle, tyle i nie mogę, więc to było takie bardziej we mnie, mimo że robiłam jakieś postępy, to i tak bardzo mnie to bolało, porównywanie się do innych, na przykład sylwetka, właśnie, że wiecie, baletnice muszą być mega chude, takie rzeczy. I po prostu, jak ja pamiętam, ja miałam 5 minus udało mi się chyba raz dostać i ogólnie zawsze byłam właśnie 4 plus uczennicą. No to właśnie przez takie porównywanie się bardzo spadłam. Ja, słuchajcie, spadłam na no tam 4 minus, 3 plus, to jest no duży spadek. Jeszcze bardzo u nas się liczą jakby te wszystkie plusy, minusy. No i ja to otwarcie mówię. Jakby ja po prostu się strasznie porównywałam, ja się czułam najgorsza. Gdzie ja zawsze kręciłam na przykład fuetę, takie zwykłe, wiecie. Tutaj może wstawię Wam jakby jakieś zdjęcie, filmik, jak ktoś robi fuetę. Jak ja normalnie robiłam tę fuetę na puentach, to teraz tak się zablokowałam, że nie mogłam w ogóle go zrobić, nawet w baletkach. Po prostu, nie wiem, coś sobie wmówiłam, a jakby możecie się śmiać, możecie się nie śmiać, ale moim zdaniem wszystko jest w głowie i naprawdę dużo jakby zależy od tego, jak myślimy o sobie i dlatego chciałabym po prostu o tym pogadać, ponieważ może komuś to pomoże i może ktoś nie będzie musiał się jakby zmagać z takim, no właśnie takim dołkiem, bo to po prostu też demotywuje, no bo jeśli cały czas myślimy, że jesteśmy beznadziejni i nie robimy żadnego postępu, to po prostu nawet nam się nie chce przychodzić na salę, bo po prostu wiemy, że ten dzień tak będzie jakby beznadziejny, tak? Ja miałam takie przekonanie przez pewien czas i po prostu musiałam go od razu zmienić, jak zauważyłam tylko, bo po prostu inaczej nie dała rady. I oczywiście jakby dalej z tyłu głowy jest taka osoba, która mi mówi, że nie dasz rady, na, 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 ale trzeba ją po prostu... Ta właśnie dziewczyna do mnie pisała, że właśnie zmaga się z takim jakby niedowartościowaniem, mimo że nauczyciele mówią jej super rzeczy. I ja teraz chciałabym powiedzieć jakby co na mnie zadziałało, co mi pomogło. No to przede wszystkim po pierwsze afirmacje. I naprawdę jakby ja przepraszam, ale to jak jakby po prostu zaczynasz sobie wmawiać, to jest takie fake it till you make it. I to naprawdę mi bardzo pomogło. Ja każdego dnia, jak szłam do szkoły, ja słuchałam sobie tych afirmacji typu właśnie jestem super, jestem wartościową osobą, mój uśmiech jest piękny, na, na, na. I w końcu ja w to uwierzyłam i moje po prostu poczucie wartości bardzo wzrosło. W opisie tego filmu podlinkuję Wam dokładnie ten sam film, który ja słuchałam cały czas, jak chodziłam do szkoły. Druga rzecz, jaka mi pomogła, to jest właśnie takie sobie wstawiać po całym pokoju różne takie właśnie z Pinteresta, jakieś takie zdjęcia, typu właśnie zdjęcia, jak co chcę osiągnąć, dlaczego do tego dążę cały czas, zdjęcia właśnie jakby moich marzeń, że to chcę osiągnąć i że to mi się uda, zdjęcia, tutaj właśnie oddzielny film w ogóle o tym zrobiłam niedawno, więc mogę tutaj Was zaprosić do tego filmu. Oraz właśnie takie afirmacje przyklejam sobie na ścianie i po prostu wiecie, jak Wam się nudzi, no to po prostu to czytacie, no bo jakby co macie robić. No i to po prostu zaczęło mi wchodzić do głowy, typu, że właśnie, że I'm worth it, czyli że jestem tego warta i coś w tym stylu. To, co jeszcze mi pomogło, to odciąć się od takich ludzi, którzy właśnie cały czas jakby was nie wierzą, bo to w ogóle nie ma sensu. No oczywiście, jeśli to jest jakby wasza rodzina, to jest oczywiście ciężej. Ja na szczęście mam wielkie wsparcie w rodzinie i jestem za to bardzo wdzięczna, no ale niektórzy takiego wsparcia nie mają. Więc co tutaj by zrobić? Po prostu starać się właśnie, by nie wierzyć w to, co te osoby mówią, które jakby są wasze bliskie i po prostu nie możecie się od nich odciąć.
Starać się właśnie im pokazać, że się mylą, że Ty zrobisz lepiej. Oczywiście bardzo mi pomogliście w ogóle Wy, że Wy do mnie pisaliście na DM-ie, że właśnie robię super roboty tutaj na YouTubie, że Was motywuję i to mi bardzo też pomogło. Miałam takie, o, ktoś we mnie wierzy, tak? Jakby coś się dzieje. Ale najważniejsze jest to, żebyś Ty sam w siebie wierzył. Też poczytanie jakichś książek takich właśnie samorozwojowych mi to też bardzo pomogło. Oglądanie różnych takich osób właśnie i na Instagramie, które Cię inspirują, na social mediach, które po prostu Cię inspirują. Kto mnie tak inspiruje? Przede wszystkim wydaje mi się, że bardzo mi się podoba w ogóle content, który tworzy Sara Cwalina. Myślę, że na pewno każdy ją zna, bo to jest bardzo znana osoba. Wydaje mi się, że w Polsce. Teraz przeprowadziła się do LA, ona się przeprowadziła w tym samym czasie, kiedy ja przeprowadziłam się właśnie do Niemiec. No i dlaczego się przeprowadziłam do Niemiec? Przede wszystkim właśnie ja w siebie uwierzyłam, bo miałam takie, że kurde, jakby ja naprawdę, ja chcę osiągnąć to, co ja sobie wymarzyłam i jakby nie pozwolę, żeby ktoś mi mówił, jak ma wyglądać moja przyszłość, jak ma wyglądać moja teraźniejszość. Ja sama siebie wierzę. Bardzo mi pomogła osoba na YouTubie, Lizz, tutaj Wam wstawię, oczywiście w opisie Wam wstawię też linki do takich różnych filmów, bo chciałabym Wam pomóc jak najbardziej, więc ona mi bardzo, bardzo pomogła. Okej, musiałam zrobić już ten makijaż, bo po prostu ciężko mi było gadać i jakby się skupić i gadać do Was. A moje włosy są jeszcze masakra, jeszcze muszę je ogarnąć, ale myślę, że make-up może być. Ale wracając do tego, o czym mówiłam, to właśnie przede wszystkim właśnie jakby takie odcięcie się od tych takich toksycznych osób, to mi bardzo pomogło. Jak zmieniłam towarzystwo, od razu było mi lepiej, od razu jakby sama w sobie byłoby mi lepiej, bo jakby ludzie mnie doceniali i najważniejsze jakby to jest takie właśnie moje przesłanie do Was, lepiej mieć jedną najlepszą przyjaciółkę, najlepszego przyjaciela, niż 5 albo nie wiem, 10 takich przyjaciół, a potem się okazuje, że nie są przyjaciółmi, więc taka moja rada. To czy jesteś w toksycznej relacji, czy nie. I zależy tak naprawdę tylko od Ciebie i jak bardzo ta toksyczna relacja będzie, ponieważ to od Ciebie zależy, na co Ty będziesz sobie pozwalał, a na co nie. I jakby po prostu w tej toksycznej relacji nagle powiesz koniec, ja znam swoją wartość, ja wiem, co ja chcę zrobić, da, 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 koniec. Jeśli chodzi o taniec, jest to bardzo ciężkie, ponieważ jest to taki no, artystyczny styl. Jeśli masz sport, jeśli masz sprint, no to dobra, no to kto będzie pierwszy, ten lepszy, tak? Oczywiście. Ale jeśli to jest taniec, to to jakby wszystko zależy od tego, czy ktoś Cię polubi, czy ktoś Cię nie polubi, twój styl. I jeśli chodzi na przykład o improwizację, czyli freestyle, to ciężko czasami właśnie jest pomyśleć, dobra, teraz jakby o niczym nie myślę, tylko teraz właśnie jakby improwizuję. I to jest bardzo ciężkie. Wydaje mi się, że po prostu im więcej tego robisz, tym potem stajesz się bardziej pewniejszy, ale u mnie na przykład w szkole mówią, że jakby nie ma takiego czegoś jak zła improwizacja. Oczywiście, no jest tak, że kogoś bardziej improwizację lubimy, kogoś mniej, ale po prostu im więcej tym to robisz, tym bardziej jakby rozumiesz swoje ciało i swój ruch i tym lepiej ci to wszystko wychodzi. Więc taka moja rada, po prostu ćwicz, jeśli chodzi o improwizację, w domu puść sobie muzyczkę i zacznij tańczyć i właśnie po prostu przestań jakby myśleć. Na razie jakby rób to w swoim pokoju i po prostu przestań myśleć o wszystkim, ponieważ jakby jesteś zamknięty w swoim pokoju, jesteś sam ze sobą i po prostu zacznij tańczyć. I jeszcze tam było właśnie, że takie porównywanie się do innych, no to właśnie po prostu jeśli zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś, będzie ci o wiele łatwiej. I jeszcze w ogóle w dzisiejszych czasach to jest bardzo ciężkie, ponieważ mamy te social media i wszystko jest fake i każdy jest fake tak naprawdę. Nigdy jakby mało osób pokazuje takie swoje gorsze strony, bardziej te wszystkie lepsze strony, te przerabianie zdjęć, to jest teraz bardzo, bardzo łatwe w ogóle, żeby przerobić takie zdjęcia w Photoshopie, więc jest to ciężkie. Tym bardziej same modelki, wiecie, zakładają po prostu tonę podkładu, żeby tylko nie widzieć, nie pokazywać, że mają jakieś pryszcze czy coś, jakieś niedoskonałości, ponieważ one muszą być super. Niektóre modelki przecież wycinają sobie żebra. Jakby, słuchajcie, to naprawdę w dzisiejszych czasach żyjemy takich, że po prostu bardzo dużo rzeczy jest zakłamanych i po prostu już nie możemy odróżnić rzeczywistości od tego fejku. I żebyście pamiętali, że jakby na przykład macie jakiś cel i dużo osób ma ten cel, to pamiętajcie, że jakby ta droga wasza jest bardzo różna i każdy jest inny, więc każda droga jest inna, ale jeśli bardzo jakby wierzysz w ten cel, to go osiągniesz i każdy jakby dojdzie do tego celu, tylko po prostu inaczej i są wzloty, upadki i to jest normalne, ponieważ życie to jest wielka sinusoida i jest góra, dół, góra, dół, góra, dół i porównujmy się tak naprawdę do samych siebie, jakby nie do innych, tylko porównujmy się do samych siebie, gdzie ja byłam wczoraj, gdzie ja jestem dzisiaj. I czy na przykład ja 2 lata temu byłabym teraz dumna z tego miejsca, gdzie jestem, czy nie? I co bym mogła zrobić, jeśli nie, co bym mogła zrobić więcej, ponieważ właśnie to jest Twoja droga, to jest Twoje życie. Porównuj się do samego siebie i nie porównuj się do innych, ponieważ inni mają swoje problemy. Ty jesteś sobą i to jest najważniejsze, żeby być sobą i żeby porównywać się do samego siebie, gdzie byłam 2 lata temu, gdzie jestem teraz, czy jestem zadowolona? Tak? Super. Nie? Okej, dobra, to co mogę poprawić, żebym była zadowolona z tego, gdzie aktualnie jestem? Więc jeśli macie jakieś rzeczy, jakby, które da się poprawić, to czemu by ich nie poprawić? Tylko, typu na przykład nie podoba mi się moja postawa, ponieważ cały czas się garbię. Okej, dobra, teraz się skupiam na tym, żeby poprawić postawę, ponieważ postawa bardzo wpływa na tą energię, jaką dajemy innym. I pamiętajcie, że właśnie fake it till you make it. Ja raz wyszłam, słuchajcie, raz wyszłam właśnie na miasto, coś w tym stylu i grałam. Ja grałam aktorsko, ja grałam, słuchajcie, jako taka właśnie dziewczyna, która jest pewna siebie, która jest mega fajna. Słuchajcie, ja poznałam tego dnia chyba z 5 osób i dalej utrzymuję z tymi osobami kontakt. I to jest coś niesamowitego, ponieważ gdybym była jakby tą drugą stroną, czyli właśnie zakompleksioną i tą właśnie postawa taka i w ogóle Dajcie mi tylko przeżyć, to myślę, że na pewno bym nie spotkała takich bardzo wartościowych osób i poza tym przyciągacie to, na co jesteście gotowi, to pamiętajcie. Tak, więc jeśli jesteście gotowi na skonfrontowanie się z wartościowymi osobami, no to te wartościowe osoby do Was przyjdą i jakby jakoś się zaczepią w Wasze życie, a jeśli czujecie się beznadziejnie i że w ogóle jesteście tacy zakompleksieni, to będziecie takie toksyczne relacje dawać, ponieważ będziecie jakby dacie radę sobie wmówić, że jesteście beznadziejni i że ta relacja jest to jedyne to, co jakby na co zasługujecie. Czyli na przykład jeśli macie jakiegoś chłopaka, który bardzo was źle traktuje, girl, ty powinnaś znać swoją wartość, więc mówisz mu nie i to nie jest tak, że inny cię nie zauważy. Oczywiście, że inny cię zauważy, jeśli znasz swoją wartość. Więc to tak wygląda. Polecam, bo to mi bardzo otworzyło właśnie oczy. Wyjście na miasto i nagle granie kompletnie innej postaci, która jest pewna siebie, która jest, wiecie, właśnie mega comfortable with herself i takie rzeczy. Więc ja się Wami tutaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś pomogłam. I ja lecę robić zdjęcia do mojego dowodu, więc idę ogarniać włosy. I do zobaczenia już niedługo. Buziaki, pa!